Dzisiaj jesteśmy na trupciowo.pl, czyli moim serwerku kochanym, najlepszym na świecie. Jest 5 adminów tutaj, patrzcie. 1, 2, 3, 4 i 1 ja jako właściciel. I pokażę wam coś fajnego. Co nie? Tak żeby nikt mi nie mógł łóżka zniszczyć. O nie, już nie mam łóżka. O nie, zniszczysz mi łóżko? Halo? Zniszcz mi łóżko. Zniszcz, halo. Set, E, na przykład stone. Zaznaczyłem, halo. O. Teraz. No. Teraz łóżeczka nie mam, choć mam na tabie łóżeczko chyba, no. Ale teraz wystarczy postawić łóżeczko i znowu będzie. On wie, biedak. Ciekawe, skąd on ma diak zbrojkę. Halo, pysz, nie da się chyba tak. Wystarczy postawić łóżeczko i już nie <laughs> można go zniszczyć. Ale patrzcie, tutaj jaj, egg, English, English. I można tutaj zaspamić wszystkich. W sumie to nawet nie wiem, co tutaj można robić na tym Game Mode 1. Szczerze mówiąc, to Bedwarsy na Game Mode 1 nie są fajne, ani nic. Myślę, że Bedwarsy takie normalne chyba są lepsze niż takie z Game Modem, więc chyba dodam jeszcze na serwer takie zwykłe Bedwarsy. No w sumie to tutaj mogę wszystko zrobić, ale jednak mam już tyle siekierek, lol. Ale jednak nudno troszeczkę jest, więc dodam jeszcze takie zwykłe Bedwarsy. Będzie można oczywiście na Game Mode 1 pograć, ale też usunę, znaczy dodam takie zwykłe Bedwarsy. A teraz usunę całkowicie <laughs> wyspę środkową, nie wiem po co. O, właśnie. Musicie mi napisać w tym, chociaż nie, ja zrobię chyba ankietę, więc tam możecie zagłosować, co chcecie oglądać na moim kanale. A jeżeli chcecie coś innego, jeżeli nie ma nic tam, co chcecie oglądać, to po prostu napiszcie w komentarzu jakieś propozycje. Muszę ich zamknąć wszystkich, ale mam pomysł jak nawet. Patrzcie. Tutaj, tak. Zrobiłem taką pułapkę, że nie będą mogli wyjść i tutaj potepam wszystkich. TP, małpa A, trupcio, MC. Ciekawe, czy zadziała. TP, trupcio, gymy 3. <laughs> Ale to pięknie wygląda, patrzcie, oni teraz nie wyjdą, bo tylko on może wyjść, bo ma ultra admina, czyli ma gamę mode 3, a oni nie mogą wyjść już. Czyli tutaj zaraz TNT. O. I tu, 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 tu. Nawet przeklinają tutaj, nieładnie piszę, ale tu, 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 tu.
Biedaki. Nie no, wypuszczę ich, niech już nie będę takim chamem. Sec. TP pre. O, myślałem, że spadniesz i zginiesz, człowieku. Właśnie, ale zniszczyli fajnie mapkę. O właśnie. Można sobie level ustawiać, jeżeli macie tego. Ultra, patrzcie, jakie ja mam. O nie, nie zadziałało. Tak, S, O. Patrzcie, jakie piękne levele. Level. Tu, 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 <laughs> fajne. Ale od Ultra Admina to dałem, żeby ten... No, żeby jednak coś ten Ultra Admin miał takiego fajniejszego. O Boże, do klatki. Nie no, już nie będę chyba dawał ich do klatki. I zaczynają się już laksony małe. FPS-y spadły do 100. <laughs> O nie. Zaraz będę miał komputer jak z ziemniaka jakiegoś. W sumie to ciekawe, czy da się w ogóle moby zespawnić. Co? <laughs> Można. O lol, nie wiedziałem. Halo, kupię do... Albo Blaze spawn. Albo nie. Mam pomysł, jeszcze lepszy. <laughs> O lol. Dobra, zabiję je, żeby... Chociaż w sumie to niech sobie są. Spawn mob. O, jest! <laughs> Jest, kochaniutki nasz giant. Ej, one biją mnie. Go. Dlaczego one go biją? Co za gnoje. Giń. No. I teraz to się nazywa zabawa, a nie. Ze smoczkami, ze wszystkim. One <laughs> Te tutaj próbują mnie zabić. Smoczki nawet. Jakie głupki. No ale jeszcze po spawnie tych giantów. No. Piękne. Nie, i właśnie to są Bedwarsy prawdziwe. Tak się gra w Bedwarsy, ludzie. Nie jakieś tam Wojanowice, czy MCG, czy co tam chcecie. To się nazywają Bedwarsy. Ej, można bić jajkami te smoki. <laughs> A więc ludziska, to byłoby na tyle w tym odcineczku. Jeżeli chcecie więcej odcineczków takie z Game Mode 1 lub coś tam chcecie z serwerka, to piszcie w komentarzu. A ja się zastanowię, czy to nagrać. I możecie oczywiście wpadać tutaj. A ja się z wami żegnam. Siemanko!